Fundacja Sport na Zdrowie po raz drugi zorganizowała imprezę pod hasłem Pomagajmy uwalniać oddech, mającą na celu popularyzację sportu i kultury fizycznej wśród młodzieży oraz osób niepełnosprawnych.
Skupiamy się na tym, żeby pokazać młodym ludziom, że sport jest ważną częścią ich życia, że w każdym momencie powinni uprawiać sport, a jeśli chodzi o osoby chore, dzieci, młodzież, które zmagają się z jakąś tam chorobą, żeby wiedziały, że sport również może im jakby wspierać leczenie albo nawet być pewną metodą terapii.
Gwoździem programu czterogodzinnej imprezy był mecz siatkarski przedstawicieli trzech skrajnie różniących się od siebie dyscyplin sportu.
Biorą udział żużlowcy, żeglarze i wspomagają siatkarze. Dlaczego tak? Dlatego, że y, widzimy tutaj, y, że bardzo chętnie chcą nam pomóc y, w propagowaniu idei tego sportu. A dlaczego tak skrajnie różne? Dlatego, żeby pokazać, że mimo że zawodowcami są w swojej dyscyplinie sportu, to potrafią jednak i inne uprawiać dyscypliny. W ubiegłym roku była to piłka nożna, w tym roku jest siatkówka.
Jak na parkiecie siatkarskim radzili sobie żużlowcy i żeglarze, ocenił ekspert, także biorący udział w meczu trener Lotosu Trefla Gdańsk Radosław Panas.
Siatkówka to nie jest prosta gra, to są, to są nienaturalne ruchy, odbicia. Yy, Także tutaj z dużym podziwem obserwujemy zmagania, bardzo takie wyrównane, ale też ambitnie chłopcy do tego podchodzą, walczą o każdą piłkę, nie ma piłek straconych, także no, fajnie się na to patrzy.
Niżsi wzrostem żużlowcy na parkiecie nadrabiali poświęceniem, odwagą i szybkością.
Staramy się grać jak najlepiej. Oczywiście chodzi tutaj tak naprawdę o zabawę i e, jak widać wszyscy mamy dużo, dużo e, śmiechu, dużo e, zabawy z tego, więc e, z przyjemnością tutaj spędzamy czas.
Najważniejsza podczas imprezy była jednak idea popularyzacji sportu, a do tego mecz siatkówki idealnie się nadawał.
Przyszło dosyć, dosyć sporo ludzi, więc e, e, tym bardziej miło nam się gra i e, no cóż, tak, tak jak mówisz, nie jest to może e, moja koronna dyscyplina, ale, ale dajemy radę i jak ja na razie jednym punktem przegrywamy, mam nadzieję, że będziemy się blisko trzymać, a na końcówce zaatakujemy ostro.
Myślę, że dla dzieci najważniejsza frajda i my chcemy tylko pomóc, żeby ten uśmiech tam był na co dzień.
Spotkanie było niezwykle zacięte, a żeglarze pokonali ostatecznie ambitnych żużlowców dwa do jednego. Natomiast wszystkie obecne na imprezie dzieci z pewnością zastanawiają się już teraz, którą dyscyplinę sportu chcą uprawiać.